Choć Polska nie kojarzy się z egzotycznymi, trującymi stworzeniami, nasze wody również skrywają gatunki ryb, które mogą stanowić zagrożenie dla zdrowia. Niektóre z nich zawierają toksyny, inne są niejadalne z powodu nagromadzenia chemikaliów, jeszcze inne po prostu są inwazyjne. Jakie niebezpieczne gatunki ryb występują w Polsce? Ostroż jadowity, cichy killer Bałtyku. Zaczynamy od największego koszmaru każdego, kto wchodzi do Bałtyku, ostrosza jadowitego. To najbardziej jadowita ryba europejskich wód. Jej jad może nawet zabić. Ostrosze są mistrzami kamuflażu. Często zakopują się w piasku przy brzegu, gdzie woda jest płytka i ciepła. Właśnie tam czeka to, co czyni go śmiertelnie niebezpiecznym. Cztery kolce na grzbiecie i płetwach brzusznych połączone z gruczołami jadowymi. Ukłucie ostrosza jest opisywane jako najsilniejszy ból, jaki można poczuć. Nie jest to tylko dyskomfort. To stan, który może wywołać gorączkę, wymioty, a w skrajnych przypadkach u osób uczulonych nawet wstrząs anafilaktyczny i utratę przytomności. Zimą schodzi nawet do 150 metrów. Na kontakt z jadowitym ostroszem narażeni są nurkowie i wędkarze. Ta niezwykła ryba zaczęła pojawiać się w Bałtyku w latach 60. W Polsce ostroż jest spotykany sporadycznie, ale jeśli go zobaczysz, uciekaj. Sum europejski, ryba gigant. Przechodzimy do słodkich wód, gdzie króluje sum europejski. Sumy to prawdziwe wodne potwory dorastające w Polsce do ponad 2,5 metra długości i osiągające wagę grubo ponad 100 kg. Ich niebezpieczeństwo wynika przede wszystkim z ich kolosalnych rozmiarów i ogromnej paszczy. Choć sumy rzadko atakują ludzi, w internecie krążą setki historii i niestety potwierdzonych przypadków pogryzień i ataków na zwierzęta domowe, czy nawet małe dzieci pływające przy brzegu. Znane są przypadki wciągnięcia kaczek pod wodę. Uważny wędkarz musi liczyć się z tym, że holowanie takiego olbrzyma to nie lada wyzwanie, a jeden zły ruch może skończyć się poważnym zranieniem. To jest szczyt łańcucha pokarmowego w polskich rzekach. Sum europejski jest drapieżnikiem żywiącym się głównie rybami, ale w jego diecie znajdują się także płazy, ptaki wodne i małe ssaki. Znane są przypadki kanibalizmu wśród sumów. W lipcu 2021 roku na Jeziorze Białym w województwie lubelskim doszło do incydentu, w którym duży sum zaatakował 12-letniego chłopca. Chłopiec pływał na desce SUP, gdy ryba ugryzła go w stopę, zostawiając na niej rany przypominające ślady, jak po przejechaniu tarką. Natomiast do nietypowego zdarzenia doszło w Niemczech w Bawarii. W czerwcu 2025 roku agresywny sum pogryzł co najmniej 5 osób w ciągu 2 godzin. Sytuacja została opanowana po interwencji służb, które musiały unieszkodliwić rybę bronią służbową.
Brzana. Trująca ikra i krew numer 3 na naszej liście to piękna, lecz podstępna brzana. To nie jest ryba jadowita, ale jest potencjalnie trująca. Problem tkwi w jej ikrze oraz w krwi. To gatunek drapieżnej ryby słodkowodnej, żyje w podobnym do karpi środowisku. Występuje w Europie, głównie w rzekach o wartkim nurcie. Jest znana zarówno w środowisku wędkarzy, jak i w kuchni, choć jej kulinarne zastosowanie wzbudza pewne kontrowersje. Brzana to ryba z rodziny karpiowatych, która w okresie tarła gromadzi w ikrze toksyczną substancję zwaną cipryniną. Spożycie tej ikry może wywołać bardzo poważne dolegliwości żołądkowe, silne wymioty, biegunkę, a nawet omdlenia. Badacze sugerują, że toksyczność ta ma charakter obronny, aby drapieżniki nie zjadały jaj. Choć mięso brzany jest bezpieczne, ignorancja w tym przypadku może być bardzo bolesna. W okresie tarła, od maja do końca lipca, mięśnie brzucha samic mogą zawierać substancje toksyczne, które mogą prowadzić do zatrucia. Dajcie znać w komentarzu, czy kiedykolwiek jedliście brzanę. Węgorz europejski. Węgorz jest podwójnie niebezpieczny. Po pierwsze, jego krew zawiera ichtiotoksynę, która może być śmiertelna przy kontakcie z raną lub po spożyciu. Ichtiotoksyna ma właściwości podobne do jadu węża. Na szczęście ta trucizna ulega całkowitej denaturacji w wysokiej temperaturze, dlatego gotowanie węgorza czyni go bezpiecznym. Po spożyciu surowego lub niedogotowanego węgorza mogą wystąpić skurcze mięśni, paraliż serca i płuc, rozpad krwinek czerwonych, a w skrajnych przypadkach nawet zgon. Jednak jest drugi, znacznie większy problem, który dotyczy wszystkich drapieżnych, długowiecznych ryb. Węgorz, żyjąc latami i gromadząc tłuszcz, absorbuje i magazynuje ogromne ilości rtęci i innych metali ciężkich z zanieczyszczonych wód. To sprawia, że jest często odradzany do spożycia przez dietetyków, szczególnie okazy złowione w rejonach przemysłowych. Spożywanie węgorza nie jest zalecane kobietom w ciąży, matkom karmiącym oraz małym dzieciom. Piranie w Wiśle – wielka miejska legenda. Teraz przechodzimy do absolutnego fenomenu medialnego – piranie w Wiśle. Brzmi jak miejska legenda, ale musimy być precyzyjni. Piranie nie żyją naturalnie w Polsce, jednak odnotowano przypadki ich złowienia w różnych akwenach. Najgłośniejsze doniesienia pochodzą z lat 2004, 7 i 13, kiedy to wędkarze w różnych częściach Polski wyciągali te egzotyczne krwiożercze ryby. Odnotowano przypadki w Zatoce Gdańskiej, pod Krakowem, w okolicach Grudziądza czy nawet w Narwi. Jak się tam znalazły? Prawie na pewno zostały porzucone przez nieodpowiedzialnych właścicieli akwariów. Choć nasza woda jest dla nich za zimna, by przetrwały zimę, letnie miesiące wystarczają, by wywołać sensację i strach. Wystarczy jeden taki okaz, by zrujnować ekosystem.
Sumik karłowaty, ryba inwazyjna. Sumik jest niewielki, ale niezwykle problematyczny. Ta ryba jest gatunkiem inwazyjnym, który przywędrował do nas z Ameryki Północnej. Jest agresywny, niezwykle wytrzymały i potrafi żyć w wodach o niskiej jakości. Jest to jeden z najgorszych wrogów polskiej ichtiofauny, ponieważ pożera ikrę innych szlachetnych gatunków, prowadząc do ich zaniku. Ryba ta nie ma naturalnych wrogów w polskim środowisku, a jej rozprzestrzenianie jest ułatwione przez tarło rozpoczynające się w cieplejszych wodach. Dziś jest przenoszony przede wszystkim poprzez zanieczyszczenie materiału zarybieniowego karpia, choć zdarza się, że nieodpowiedzialni wędkarze celowo zarybiają tym gatunkiem stawy hodowlane. Stamtąd sumik karłowaty przedostaje się do przylegających do nich rzek. Nie tylko konkuruje o pokarm z gatunkami występującymi na tym samym obszarze, ale poprzez żerowanie na ikrze i na rybku realnie przyczynia się do spadku liczebności innych ryb. W zbiornikach, w których się pojawia, bardzo szybko przyjmuje rolę gatunku dominującego. Sumik posiada też imponujące zdolności adaptacyjne. Gatunek ten wykazuje ogromną odporność na zanieczyszczenie wody. Jest też niewrażliwy na wahania jej odczynu i bez problemu odnajduje się w zbiornikach o pH od 3 do 9 jednostek. Bardzo dobrze radzi sobie też z okresowym deficytem tlenowym. Zimowe przyduchy nie są mu straszne. Wyławianie sumika karłowatego jest regulowane prawnie jako element ochrony ekosystemów w Polsce. Babka bycza, miniaturowy agresor. Pozostajemy przy rybach inwazyjnych. Babka bycza to kolejna ryba, która przypłynęła do nas z basenu Morza Czarnego i Kaspijskiego, najprawdopodobniej przez kanał Sueski i rzeki. Babka bycza jest mała, ale ma agresywny charakter. Jest bardzo drapieżna, a jej największe zagrożenie polega na agresywnym wypieraniu i zjadaniu ikry oraz narybku rodzimych gatunków. Babki bycze, pojawiając się masowo, doprowadzają do zubożenia bioróżnorodności w danym akwenie. Wędkarze często łowią je zamiast pożądanych okoni czy leszczy, co świadczy o skali problemu inwazyjnego. Babka bycza może pozbawiać pożywienia rodzime gatunki ryb i zajmować ich siedliska. Ponadto babka bycza żywi się pewnym gatunkiem małża, w którego skorupach odkłada się wiele metali ciężkich. Ten małż nie jest zjadany przez inne ryby. Jego występowanie w diecie babki byczej prowadzi do ponownego obiegu metali ciężkich w naszym środowisku wodnym. To zagraża gatunkom występującym w polskich jeziorach. Rybacy apelują, aby złowionych babek nie wypuszczać z powrotem do wody. Trawianka. Podobnym problemem jest trawianka, kolejny inwazyjny przybysz z obszaru Azji.
W ciągu ostatnich dziesięcioleci trawianka opanowała wiele polskich rzek i zbiorników wodnych. Jej dominacja w środowisku jest niezwykle szkodliwa. Ryba ta jest znana z pożerania na rybku innych ryb, a ze względu na swoją wytrzymałość i szybkie tempo rozmnażania zaczyna dominować na lokalnych łowiskach. Każda taka inwazja oznacza, że polskie tradycyjne gatunki ryb mają coraz mniej miejsca i pożywienia do przeżycia. Trawianka to niewielka ryba, ale groźna dla ekosystemów w Polsce. Dorasta maksymalnie do 25 cm długości i jest drapieżnikiem, o czym świadczy paszcza pełna małych, ostrych zębów. Jak wyjaśniają specjaliści, trawianka z reguły nie jest groźna, o ile w rzece czy zbiorniku są większe drapieżniki, które na nią polują i ją zwalczają. Problem zaczyna się, gdy mała ryba dostanie się do małego stawu, gdzie nic jej nie grozi. Ryba żywi się kijankami żab, larwami traszek i bezkręgowcami. W jej menu znajdują się też czasem skorupiaki oraz mniejsze ryby. Gdy trawiance nie grozi większy drapieżnik, ta urządza sobie ucztę i sieje w stawach spustoszenie. Ryzyko zanieczyszczenia, długowieczne drapieżniki. Ostatnie dwa punkty poświęcimy zjawisku, o którym rzadko się mówi, a które jest cichym zagrożeniem bioakumulacji. Drapieżne i długowieczne ryby, a do takich należą szczupak, sandacz czy wspomniany sum, stanowią wierzchołek łańcucha pokarmowego. Długowieczne drapieżniki mają tendencję do gromadzenia w swoich tkankach większej ilości metali ciężkich, w tym rtęci, kadmu czy ołowiu, a także trwałych zanieczyszczeń organicznych, które dostają się do wody. Im dłużej żyje ryba i im więcej mniejszych ryb zjada, tym większe stężenie toksyn. To oznacza, że łowiąc rekordowego starego szczupaka trzymasz w ręku nie tylko trofeum, ale także rybę o najwyższym ryzyku skażenia. To poważny temat, o którym warto pamiętać. Na koniec ciekawostka, minóg morski. Zamykamy listę spektakularną ciekawostką, minogiem morskim. Dlaczego znalazł się na liście? Ponieważ minóg nie jest rybą. To kręgowiec bez żuchwy. Ma charakterystyczny okrągły otwór gębowy pełen zębów tworzących przyssawkę. Minogi to pasożyty, które przyczepiają się do skóry ryb, a następnie zeskrobują ich mięso i wysysają krew oraz płyny ustrojowe. Minogi morskie spotyka się w Bałtyku i u ujścia rzek. Ich przerażający wygląd i metoda żerowania sprawiają, że są fascynującym, choć niepokojącym elementem polskiej fauny. Atakują głównie dorsze, łososie i węgorze. Co ciekawe, pomimo swojego nieatrakcyjnego wyglądu, minogi są uważane za przysmak w wielu regionach Europy. Są one cenione zwłaszcza w krajach bałtyckich i na Półwyspie Iberyjskim. Zatem, jak widzicie, polskie wody to coś więcej niż tylko karpie i płotki. Dajcie znać w komentarzach, która ryba z naszej listy budzi w was największy niepokój. Jeśli dotrwaliście do końca, to znaczy, że temat naprawdę was poruszył. Nie zapomnijcie o subskrypcji. Do zobaczenia następnym razem.